Księżniczka Hania i Grymasek. Zabawa w straszną noc.
Umówiliśmy się, że ja wybieram książkę do czytania przed snem.
Tak, Grymasku, ale to wyjątkowy wieczór i będzie lepiej, jeśli sama zdecyduję.
Dlaczego wyjątkowy? Co masz na myśli?
Dzisiaj będziemy się bawić w straszną noc.
Straszną noc?
Nawiedzą nas królewskie stwory. Zobaczysz, będzie fajnie. Poczytam cię o duszku, okruszku.
Wszyscy muszą brać udział w tej zabawie?
Tylko ci, którzy mają ochotę.
To ja wolę zostać w łóżku.
Jak chcesz, ale to świetna zabawa. Nawet tata i mama biorą w niej udział. Duszek Okruszek pomachał do wszystkich z okna swojego maleńkiego pokoju na poddaszu. Był najmniejszym i najszczęśliwszym duszkiem na świecie.
To już koniec? No?
Słyszałeś, Grymasku?
Eee, ee. Dokąd idziesz?
Ciekawe, jakiego stwora wybrali rodzice, żeby mnie nastraszyć. Messie Potwór!
Tak sobie ostrzyłem zęby na dzisiejszą zabawę, a nikogo nie udało mi się przestraszyć.
Nawet mnie!
Ciekawe, dlaczego nikt się ciebie dzisiaj nie boi. Messie Potworze, chyba burczy ci w brzuchu.
Przepraszam, ale jeszcze nic dzisiaj nie jadłem.
<laughs> I pewnie dlatego nie masz siły na straszenie.
Prawdę mówiąc, chętnie bym coś przekąsił.
W takim razie chodźmy do kuchni. Viola na pewno zostawiła jakieś smakołyki dla tych, którzy biorą udział w zabawie. Idziesz z nami, Grymasku?
Właściwie ja też trochę zgłodniałem. Chyba nie mam się czego bać, skoro pan potwór wcale nie jest straszny.
No cóż, przykro mi.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Na co masz ochotę, Messie Potworze?
Mm. Na pajęczynowe spaghetti albo błotną zapiekankę. To przysmak wszystkich stworów mieszkających w królewskich piwnicach.
Zaraz zobaczę, co da się zrobić. Sałata, marchewka, kapusta.
Może być też pizza z kamienną posypką. Pyszności.
Niestety w spiżarni nie ma nic takiego. Możesz zjeść jakiś owoc albo warzywo.
Królewskie stwory nie jedzą owoców i warzyw. Nigdy ich nawet nie próbowały. Jeśli nikogo nie przestraszę, stracę posadę królewskiego stwora.
Bardzo mi przykro.
Hmm, kończysz to jabłko, Grymasku. Odprowadzimy Mesję Potwora.
Ale to nie takie proste. Jak zjem, przestanę być głodny i nie będę mógł pogrymasić, że chce mi się jeść. I co wtedy?
Grymasku, jak ty dzisiaj pięknie marudzisz.
To przez jabłko. Można powiedzieć, że od jedzenia jabłek lepiej mi się grymasi.
Co powiedziałeś? Od jedzenia jabłek lepiej ci się grymasi? To wspaniale! Mesję Potworze, już wiem, jak ci pomóc.
Doprawdy?
Jeśli czegoś bardzo chcesz, rozwiązanie znajdzie się. Musisz zjeść jabłko.
To wystarczy?
Grymasek uwielbia grymasić, a po zjedzeniu jabłka jeszcze lepiej mu to wychodzi. Ty uwielbiasz straszyć. Jeśli zjesz teraz jabłko, na pewno przestraszysz nas jak należy.
Jestem uratowany! Mm, całkiem smaczne to jabłko.
Hmm. Hmm? Mhm. Brawo, brawo! Messie Potwór doskonale nas dzisiaj straszył.
Tak, straszna noc była super.
Mua.
A wszystko dzięki jabłkom.
Od roku próbuję namówić nasze piwniczne stwory i potwory do jedzenia owoców i warzyw. Dzięki tobie, Haniu, jest szansa, że zaczną się zdrowo odżywiać. Mm, dobranoc.
Wiecie co? Myślę, że dopóki czegoś nie spróbujemy, nie przekonamy się, czy nam to smakuje. Tak właśnie było dzisiaj z Messie Potworem. Prawda? Dobranoc!